Dzień dobry, z tej strony Pan Kominek. Chciałem Państwu przedstawić kilka wad urządzenia z płaszczem wodnym. Jedną z nich będzie to, że wymaga wpięcia w instalację hydrauliczną, jak i elektryczną, z tąże różnicą, że instalacja elektryczna może być wyłączona, co będzie skutkować tym, że takie urządzenie nie może nam funkcjonować. W sytuacji, w której mamy napalone w kominku, a mamy zanik prądu, urządzenie będzie się przegrzewało, co może skutkować wydostaniem się pary wodnej z tego kominka. Ta para osiądzie nam na suficie i będzie to się wiązało z dość dużym remontem salonu. Natomiast jest to bardzo sporadyczna sytuacja i przy sprzedaży kilku tysięcy takich urządzeń wydarzyła się zaledwie kilka razy. Dodatkową wadą takiego kominka jest dość duży koszt wejścia w taką inwestycję, ponieważ realnie taki kominek będzie dwa do trzech razy droższy niż tradycyjny. Musimy się wiązać z kosztem hydraulika oraz musimy mieć w domu całą instalację hydrauliczną, czyli kaloryfery lub podłogówkę. Zapraszamy do następnych filmików.